CCC to przykład spółki z GPW po rewizji rocznej, która akurat kończy swój pobyt w mWIG40. Niektórzy uważają, że akurat jej to dobre na wyszło, że nie była już w WIG20. Ostatnie mniej więcej półtorej roku, patrząc na skalę odbicia, na pewno byłoby w uproszczeniu jakimś przykładem na to, że lepiej być w mWIG40, ale to jest oczywiście pewne uproszczenie. Spółka podjęła różne działania fundamentalne, aby wyjść na prostą. Nawet wyniki były lepsze od oczekiwań, które i tak były już na plus. Ale ten sezon jest trochę skomplikowany. Kurs jest mniej więcej na zero, bo po publikacji wyników pojawiły się informacje, czy to o jakichś planach, ale też o jakiejś emisji akcji na nieznanych warunkach i to stłamsiło niecałe 2 tygodnie silnego odbicia, gdzie kurs z lokalnego dołka plus minus 167,5 zł uderzał na ubiegłoroczne szczyty, plus minus 217 zł. Chociaż efekt ostatnich 2 tygodni jest taki, że kurs nie odwiedził jednak wsparcia z dołka tegorocznego. Pytanie, czy jest gotowy tym razem na odzyskanie kondycji i uderzenie na wspomnianą górkę ubiegłoroczną. Ja już nie mówię o maksymalnych poziomach cenowych w historii notowań CCC. Zobaczymy, czy podaż powiedziała ostatnie słowo. Jeśli nie, no to retest wspomnianego wsparcia powinien nastąpić.